Siema, jak już wiecie, otwieram swój serwer fivem i w tym filmie chciałem wam pokazać plus minus jakie będą rzeczy, oczywiście nie wszystko, bo drugą część macie u Gofreza i tam będziecie mogli zobaczyć inne rzeczy niż na tym filmie. Przypominam, że jest to mój nowy kanał, więc proszę każdego o zostawienie suba z dzwonem i dziękuję każdemu za zaangażowanie typu łapką i tak dalej. Oglądnij sobie do końca i dzisiaj przypominam 15:30 stream ze startu. Jeżeli klikniecie sobie F1, możecie sobie oczywiście zaznaczać najbliższą stację, bank, garaż i inne duperele. Na telefonie, pyk, wyciągamy sobie telefon, mamy tutaj App Store'a, galerię, notes, bank. No i na przykład w banku mamy tutaj swoją kartę, imię, nazwisko, wybieramy i na przykład chcecie komuś walnąć zarządzanie. Zarządzanie jest to, że ktoś nie musi wam wysyłać przelewu, tylko wy pobieracie od kogoś na przykład haracz. Wpisujecie tutaj jego IBAN, zawsze IBAN zaczyna się od XRP i na przykład, nie wiem, 001, kwota 5000, powód za... No i na przykład zarządzaj, ale no niestety gracz podanym tym nie jest na serwerze. Rzeczy osobiste, dowód, wizytówka, to będziecie mieli odznakę, czy ogólnie coś, jeżeli jesteście we frakcji. Z głównych mamy animacje, zatrudnienia, ustawienia. Tutaj macie różne tryby. Wchodzicie sobie w zatrudnienie na przykład, aktualnie jestem w żadnym, ale na przykład nadam sobie joba mechanika. Nadałem sobie joba mechanika, pyk, od razu mam w prawym górnym bodycama i tak dalej, bo chyba mam go w EQ. No oczywiście, że mam bodycama w EQ. No i ogólnie tak wygląda EQ, mi się podoba. Teraz wchodzimy sobie w główne zatrudnienia. Mamy wybraną pracę, jeżeli chcemy być poza służbą, klikacie sobie poza służbą, pyk, od razu schodzicie ze służby, wybieracie sobie pracę, menu pracy pod F6, tablet, interakcja, identyfikator, zadanie mechanika. Ogólnie wszystko musicie sobie ogarnąć sami na serwerze. Macie radio, halo skurwysyny, słychać mnie? No i macie sobie radio, Zetka jest też fajniutka. Co do organizacji na przykład na serwerze, każdy gang ma swój interior za darmo, na przykład do tego się tepnąłem, pyk, macie interiory. Jak macie joba, możecie tu robić różne rzeczy. Ogólnie mamy tutaj ring na różne walki, przykładowo możecie tutaj walczyć na przykład o 25 tysięcy, idziecie sobie do jednego rogu, kurde nie tutaj, idziecie sobie tutaj, stoicie, ale czekacie sobie na drugą osobę i możecie sobie walczyć o cash. Mamy tutaj takie coś jak Weed Shop, jest on na mapie dla każdego. Znajduje się on tutaj, wchodzicie, zajrzyj do sklepu, kupujecie wszystko i wtedy musicie znaleźć sobie, gdzie możecie sadzić i będziecie mieli tam po prostu EQ wytwarzania, ale to oczywiście musicie sami znaleźć, nie będę wam tego podawał. Jeżeli chodzi o wszelkie interiory, czy na przykład mechaników i tak dalej, to tu mamy taki podstawowy mechanik. Jak macie joba mechanika, podchodzicie tutaj, klikacie altem, skorzystaj z szafki, weź wyposażenie, wybieracie sobie po prostu rzeczy i na przykład macie tutaj też menu wytwarzania. No i tutaj macie na razie tylko naprawkę, później w dalszej części będziecie mogli wytwarzać pewnie jakieś nitro albo dodatki do samochodów. Na razie tylko na start serwera macie naprawki. No i na przykład klikacie sobie stwórz, no niestety twoja firma nie posiada odpowiednich przedmiotów. F6, zadanie mechanika. Dostaliśmy zadanie, jedziemy tam, gdzie nam kazano. No i mamy tutaj jakąś furę, nie? Dajmy sobie F6, załaduj samochód. Pyk, załadowało nam samochód. No i mamy samochód dostarczyć tutaj, no dobra. Kurwa mać. Podchodzimy do pana kółka, jeszcze raz załaduj samochód i pyk. Zrobiłeś zadanie, dodano części. No i właśnie mechanicy będą musieli robić te zadania, ponieważ dzięki tym częściom, które będą zdobywać za te na przykład pojazdy, będą mogli wam robić full tuny czy różne duperele. Więc im więcej mają tych części, tym lepiej.
Tak wyglądają ogólnie garaże na całym serwerze, że klikacie sobie E, no i tutaj będziecie mieli zaparkowane pojazdy. A jeżeli chodzi o auta policjantów, to nie mają one jakiegoś super przesadzonego handlingu. Na przykład weźmiemy sobie Chargera 14. Oczywiście pojazdy policyjne są lekko szybsze, bo trudniej się goni, więc to w miarę logiczne. No i handlingi, jak widać, nie są jakieś przesadzone, typu bojówkarskie, więc są według mnie spoczko. W samochodzie możemy sobie wyłączać silnik, okna, drzwi, radio samochodowe. Radio wygląda tak. Dajecie sobie po prostu linka do YouTube'a, no i elo, no i sobie gra. Jeżeli chcecie sami się zwolnić, klikacie sobie śmietniczek, to jest łatwe, nie musicie się z nikim kontaktować, czekać na zarząd, żeby wam zabrał joba, tylko sami możecie po prostu wyjść, że tak powiem, z pracy. Jeżeli sobie najedziemy oczkiem tutaj na obywatela, jeżeli mamy jakąś broń, przykładowo taser, stój ty śmieciu. Jeżeli mamy... Aha, on nie żyje. Mamy system okradania obywateli, tylko musicie mieć na przykład broń jakąś w ręce. Klikacie sobie o... Kurwa, klikacie sobie obrabuj obywatela. Stój ty gruba paruwo! Obrabuj obywatela, ona podnosi ręce, no i ładuje wam się paseczek. Gdy się załaduje do końca, to zobaczymy, co miała przy sobie. No niestety nic nie miała. Jeżeli chodzi o różne animacje, E-Fortnite 3, E-Fortnite 2, bla bla bla, E-celowanie na przykład 3, celowanie 3. Wygląda tak, celowanie 2 wygląda tak, no ogólnie fajne, fajne, ciekawe emotki. Jeżeli na przykład jesteście w sklepie i chcecie sobie rozpocząć jakiś napad, najeżdżacie sobie oczkiem, okradanie kasetki, pyk, dwójka, czwórka, czwórka, dwójka, dwójka, no i okradacie kasetkę. Oczywiście te numerki, co wam się wyświetlają, to dajecie sobie na klawiaturze. I jeżeli zrobicie wszystko bezbłędnie, to żadnego alarmu nie będziecie mieli, a jeżeli się pomylicie, to dostaniecie alarm i policja po prostu dostaje powiadomienie o napadzie. Więc to jest według mnie też spoczko, możecie robić coś po cichu. System paliw to już macie u Gofreza, także u niego możecie tam zobaczyć różne duperele. Co do car dealera wygląda on tak. Oczywiście znajduje się w bezpiecznej strefie, na takich rzeczach właśnie są green zony, że nie możecie nic zrobić. Na przykład chciałbym sobie jakieś auto, załóżmy za tokeny. To wygląda fajnie. Akurat wziąłem takie auto, które możecie po prostu zakupić na stronie, czyli możecie zakupić sobie tokeny i wtedy za te tokeny możecie kupić takie autka. Wiadomo jest, że one troszkę szybciej, bo są to traktowane jako limitki. Ale się wyjebałem, ale nie jeżdżą one na przykład 600 na godzinę. Co do urzędu pracy wygląda on tak, wchodzicie sobie tutaj, mamy rybaka, taksi, remont mleczarza. Na przykład chciałbym sobie remont wziąć, zostaję zatrudniony w pracy remont na grubo. Zaczynamy sobie od szatni, czyli musimy jechać tutaj. Ja się tepnę, pyk, pyk, ubrania robocze i zapierdzielacie sobie do pracy. Tutaj macie faktury, ale najpierw musicie robić wszystko po kolei, macie hashtag 1, hashtag 2. No i na przykład, aby rozpocząć budowę, dajecie sobie E, pyk i nawalacie młotkiem i sobie tak oto pracujecie. Oczywiście każda praca inaczej wygląda, w niektórych nie stoicie tylko w miejscu, ale są też takie, gdzie po prostu stoicie w miejscu. Ogólnie jak widzicie, mamy tutaj zwykłe molo, tutaj obok molo mamy jakieś śluby, jakby ktoś chciał w ogóle brać ślub czy cokolwiek. No i mamy również molo 2.0, że tak powiem, ponieważ to jest według mnie ładniejsze, tu mogą się odbywać jakieś imprezy, ogólnie jakieś spotkania ciekawe, tutaj możecie roleplayowo, to już wszystko zależy od was. Mamy również statek, no ogólnie musicie sami sobie popatrzeć, co tu jest. Również mamy takie ciekawe kluby, przykładowo tutaj wygląda to serio ładnie. Ogólnie dla osób, które też się chcą postrzelać i coś porobić ciekawego. Jeżeli macie Joba jakiejś organizacji czy czegokolwiek. Dodaliśmy wam ciekawe strefy urozmaicone. Strefy wyglądają tak. No i pojawiły mi się strefy, mamy dwie strefy w mieście, które są po prostu na trzecią osobę, bo jak wiecie, w mieście mamy trzecią osobę, a poza miastem tutaj na przykład i tutaj będziecie mogli się strzelać na pierwszej osobie. Przykładowo chciałbym sobie zacząć tą strefę, klikam sobie E, no i nagle mamy jakiś losowy hak, więc musicie osłaniać swojego ziomka, on tutaj porobi sobie haki, jak to wygląda, tu, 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 o kurde. Zapomniałem jak coś, zapomniałem. No i macie wydzielone strefy, strefy można przejmować od 15 do 24. Musicie sami sobie poszukać na serwerze, ale oczywiście jeżeli jesteście medykiem czy policjantem, nie widzicie blipów. Ogólnie mamy na serwerze też takie coś jak Lombard. Wchodzicie sobie tutaj, pyk, najeżdżacie altem, zajrzyj do sklepu i na przykład mamy takie coś jak kajdanki. No i możecie je sobie sprzedać za 4,5 tysiąca. Także to też jest spoko, jak macie niepotrzebne przedmioty. Ogólnie więcej nie będę wam pokazywał, sami musicie poodkrywać, co tutaj jest. Także zapraszam na XanRP, godzina 16 i mam nadzieję, że zobaczymy się na starcie.
Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in stone.